Dzień zaczęliśmy od misji.
To wędruje tam!
Kubły na śmieci koło Dittisham są umieszczone na pontonie na rzece. Pozbyliśmy się ładunku i korzystając z pięknej pogody, pognaliśmy na drugi brzeg. Zaczęliśmy od szukania miejsca, by bezpiecznie zostawić nasz ponton. Nie obyło się bez małych komplikacji.
Private property.
No właśnie, to nie, to tu nie możemy. Będziemy próbować tutaj. Tutaj zostawiamy naszą dingi. Woda na pewno się trochę podniesie, ale ona będzie sobie pływała i dojście jakieś będzie. Natomiast tu jest taki napis. To jest Greenway Quay i to jest prywatna posiadłość. I trzeba zapłacić za zostawienie tutaj dingi. Um, musimy się też zapytać, czy tutaj możemy zostawić. Pan nam powiedział z tej kawiarenki tutaj, że tutaj możemy sobie bar- na bardzo krótko przywiązać dingi e, i tu zostawić. Tutaj mm, zatłoczony dosyć jest. A i pójdziemy zapłacić.
Muszę powiedzieć, że mieliśmy dużo szczęścia, że prom nie podpłynął w czasie, kiedy nasza dinghi swobodnie bujała się po wodzie. Bo murek, przy którym ją najpierw zostawiliśmy, należał do promu. I dinghi w takim miejscu zostawiać nie wolno. Zapłaciliśmy za parking dla dinghi i ruszyliśmy krętą, leśną ścieżką, jak to w Devon, prowadzącą oczywiście w górę, do wakacyjnej rezydencji Agaty Christie.
Proszę bardzo, tutaj mamy ceny na ten rok. trzynaście funtów za dorosłego, sześć pięćdziesiąt za dziecko, rodzina trzydzieści dwa pięćdziesiąt i rodzina, gdzie jest jeden dorosły, dziewiętnaście pięćdziesiąt. Chodzimy. Hi, can we have two tickets, please?
All right.
Yeah.
Well, have a lovely afternoon with us.
Thank you so much. Thank you.
Spokojny i klimatyczny gregoriański dom położony jest w dużym i romantycznym leśnym ogrodzie, który rozciąga się w dół zbocza w kierunku rzeki Dart.
Agatha Christie spędziła wiele szczęśliwych lat w Greenway. Jej rodzina odpoczywała nad rzeką, grając w krykieta i golfa. A kiedy jej najnowsza powieść była gotowa, urządzano czytelnicze wieczorki, próbując odgadnąć, kto zabił. Greenway House daje odwiedzającym rzadki wgląd w życie prywatne bestsellerowej powieściopisarki. Wnętrze domu pełne jest rodzinnych rzeczy, w tym artefaktów przywiezionych z wykopalisk archeologicznych, ubrań Agaty Christie i oczywiście licznych kopii jej słynnych opowiadań. Nieformalne ogrody w Greenway są spokojne i relaksujące. Można tam zobaczyć odrestaurowaną winiarnię i brzoskwiniowy dom. Wizyta w Greenway nie jest kompletna bez wycieczki na dół ogrodu, by odkryć domek nad samym brzegiem rzeki.
O, ja, ja bym mogła mieć taki boathouse.
Gdzie to jest?
Na dole łódku? Tak.
Zdaniem Agaty Greenway to najpiękniejsze miejsce na świecie. Trudno się nie zgodzić, szczególnie w taką piękną pogodę. Greenway House i jego ogrody posłużyły jako inspirację dla kilku powieści Agaty Christie, w tym Dead Man's Folly i Five Little Pigs. W ostatniej serii serialu stacji I T V Poirot Agaty Christie, w którym David Suchet wcielił się w postać Herkulesa Poirot, Greenway wykorzystano jako miejsce kręcenia Dead Man's Folly.
No to po wycieczce, po odwiedzeniu domu Agaty Christie wracamy na łódeczkę i chyba będziemy się przestawiać z bojki na kotwicę. Taki mamy plan.
Skoczyliśmy do dingi i pognaliśmy jak te przysłowiowe strzały. Jak zwykle. Znów nie mogliśmy się napatrzeć na nasz kochany Spellbound, dostojnie bujający się na wodzie. Widok jak zwykle cudowny, prawda?
No to lecimy na kotwicowisko. No to zbliżamy się do kotwicowiska, parę łódeczek tam stoi, ja idę sobie windę kotwiczną przygotować. I mamy nadzieję, że znajdzie się fajne miejsce dla nas i spędzimy tu sobie trochę czasu.
Tak, mamy katamaran, mamy jacht żaglowy i mamy jedną motorówkę, więc na pewno uda się gdzieś tutaj znaleźć miejsce i rzucić kotwicę. Spodziewamy się, że motorówka odpłynie na noc. Katamaran i jacht możliwe, że zostaną. Jakoś nikt nie wiesza kuli, to takie... Ani katamaran, ani ten jacht, który tam stoi. Takie to trochę dziwne. A nie, katamaran powiesił kulę. To wszystko gra. O. No przecież czasem na kotwicy trzeba być, prawda? Jak się w takich pięknych okolicznościach jest, w takim pięknym miejscu jak rzeka Dart. Także, moi drodzy, jesteśmy na kotwicy. Idzie na niską wodę, moi drodzy, i tam już to wygląda niesamowicie dosyć. Widać błoto. Jacht, który tam się znajduje, stoi na wodzie. Potem mamy taki pas błota i my stoimy na wodzie. I stać na wodzie będziemy, bo jesteśmy na takim miejscu dosyć głębokim. Ale to jest ślicznie, po prostu ślicznie. Zachodu słońca oglądać nie będziemy, bo słoneczko jest tam i zasłaniają nam wzgórza. Ale za chwilę siądziemy sobie w kokpicie, napijemy się piwa i będziemy się cieszyć tą ciszą. Ptaki śpiewają. Łódeczka tam się o kręci na wodzie. Pani tam też jest. Sprawdzała kotwicę. Tak to wygląda. To na razie pa. Dobranoc. Hiya.
Hello.